To twoje życie, a nie ich. Rób tak, żeby być szczęśliwy. Co ty tu robisz? Nie uwierzysz, ożeniłem się. Zazdroszczę im. On taksówkarz, ona kelnerka.
A to jego była dziewczyna.
Tylko najgorszy drań mógłby się spotykać z byłą dziewczyną brata. Żal mi cię, gnoju.
Skomplikowane są relacje między nimi. Ta jedyna w niedzielę o 22:15.
Dzięki lepszej pielęgnacji to ja jestem prawdziwym zwycięzcą. Balsam po goleniu Nivea for Men sprawia, że moja skóra jest nawilżona i idealnie gładka. Dlatego tak trudno mi się oprzeć. Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.